Siema! Zastanawiałeś się kiedyś, czy takie filmy są prawdziwe? Widać na nich jakichś pracowników na bieżąco pracujących nad efektami dźwiękowymi do wideo za pomocą randomowych przedmiotów. Otóż od siedmiu miesięcy robię własną grę i stworzyłem już około pięćdziesięciu dobrych efektów dźwiękowych, więc czuję się idealną osobą, żeby ci to wyjaśnić. Podczas tych trzech minut za pomocą mikrofonu i darmowych programów tworzymy własny efekt, nie wiem, smoczego ryku. Potem pokażę ci, co dodałem do mojej gry od ostatniego devloga. Pobierz więc Audacity, czyli program do edycji dźwięku za darmożkę, a ja przekażę słowo od dzisiejszego sponsora. Letyshops, czyli... <laughs> Sorry muszę. Więc, żeby stworzyć efekt dźwiękowy, musimy mieć jakieś próbki audio do edycji. Zazwyczaj wystarczą proste czynności, które możesz zrobić nie odrywając się od komputera, jak klaśnięcie czy uderzenie w biurko. Szybki tutorial w Audacity. Żeby nagrać, klikamy w czerwone, lewym zaznaczamy. Zaznaczone możemy kopiować kontrol C, wklejać kontrol V i usuwać delete'em. Oczywiście nie musimy nagrywać wszystkiego sami. Istnieją strony internetowe, jak na przykład freesounds kropka org, gdzie znajdziemy masę próbek za darmo, z możliwością używania w produktach komercyjnych. Trzeba jedynie zwrócić uwagę na licencję. Gdy mamy już próbki, możemy je lepić i zmieniać jak plastelinę za pomocą czterech sposobów. Pierwszy, layering, czyli nakładanie paru próbek na siebie.
Czyli nakładanie próbek na siebie.
Potem pitch shifting, czyli manipulowanie
Wysokością.
I szybkością.
dźwięku. Equalizing, czyli zabawa equalizerem oraz wszystkie specjalne efekty, na jakie pozwoli nam program lub pluginy, które do niego wgraliśmy. Nagram więc i nałożę na siebie parę dźwięków. Jeśli słyszycie dużo szumów, to możecie je łatwo usunąć w Audacity. Tutorial w opisie. Teraz, zaznaczając fragment i klikając tutaj, możemy zmieniać wysokość i tempo dźwięku. Ja polecam tę opcję ze zmianą szybkości, bo brzmi najbardziej naturalnie. Teraz brzmi to tak. Cały czas jak jakaś amatorska zabawa, ale próbujemy dalej. Zaznaczając fragment i wybierając ten efekt, możemy korektować dźwięk equalizerem. Po prostu trzeba się z tym trochę pobawić, aż dojdziemy do fajnego dźwięku.
Jak widzisz, każdy z tych etapów w Audacity przedstawiony jest jako efekt. Nie powinieneś mieć więc trudności w zastosowaniu innych efektów. Wystarczy po prostu trochę poklikać i zobaczyć, co Ci pasuje. Finalny efekt brzmi tak. Więc odpowiadając na pytanie z początku, efekty dźwiękowe do filmu nie powstają w taki sposób. Przede wszystkim nie robi ich się na bieżąco nagrywając, tylko wstawiając edytowane próbki podczas montażu.
Ej, ale miałeś tam jeszcze pokazać, co dodałeś do swojej gry.
A, no tak. Od ostatniego devloga, czyli końca października, zrobiłem sobie przerwę od programowania, więc nie ma dużo zmian wpływających na rozgrywkę. Po pierwsze, trzeba było usunąć dziewięć, czyli wszystkie efekty dźwiękowe, bo do większości nie miałem praw autorskich, a poza tym bardzo się od siebie różniły i wszystko razem brzmiało po prostu źle. W zamian powstało aż dwadzieścia osiem nowych, przyjemnych dla ucha dźwięków, które już na sto procent wylądują w finalnym produkcie. Czemu aż tyle? Bo dodałem dźwięki do menu, dźwięki powiadomień, wybuchu, poruszanie się gracza, przeciwnika, alternatywne dźwięki niszczenia trawy i nowy system ambientów. Podobny jest do tego z Minecrafta, gdzie podczas eksplorowania jaskiń raz na jakiś czas będziemy mogli usłyszeć straszne dźwięki. Na razie mamy dostępne tylko trzy rodzaje ambientów, które mają po trzydzieści trzy procent szans na zagranie co dwie minuty. Pierwszy to zwykły dźwięk wiatru. Drugi to taki fajny kruk, który oprócz dźwięku wyświetla dodatkowo grafikę na ekranie. A trzeci to muzyka. A propos muzyki, zacząłem komponować ją do farmcoz. Moja pierwsza styczność z programem wyglądała tak. Totalnie nie pasuje do gry, a niektóre instrumenty grają zdecydowanie za głośno. Zabrałem się też za muzykę do menu. Wyszło tak. I również za jedną, która będzie tam czasami leciała w tle. Wyszło mniej więcej tak.
Wszystkie brzmią fatalnie, ale nie bez powodu dodałem możliwość wyciszenia muzyki, co nie? Do premiery chciałbym dodać od trzech do pięciu utworów w tle. Ale żeby muzyka i nowe efekty dobrze ze sobą współgrały, trzeba było je zmiksować, czyli w uproszczeniu dostosować głośność każdego z nich. Specjalnie do tego zadania zrobiłem nowy system ustawień, który generuje i wczytuje taki plik. Dzięki temu łatwo mogę zmienić tutaj głośność każdego dźwięków osobno, nie kompilując za każdym razem gry, co z obecną ilością kodu zajmuje nawet minutę. Przy okazji pojawiły się też ustawienia pełnego ekranu, rozdzielczości i skali U I. Uznałem, że warto dodać takie opcje, tak aby każdy mógł wszędzie odpalić farmcoz, nawet na telewizorze. Dodatkowo dodałem do systemu particlesów nowe opcje, jak możliwość wyświetlania na U I i odbijanie się od krawędzi ekranu jak w Pongu. Dzięki temu powstał nowy pasek progresu, cząsteczki powiadomień, cząsteczki kompostowania, wodowania i wybuchu antagonisty. Na koniec naprawiłem też te cztery błędy. Może ich ilość nie powala, ale często po naprawianiu jednego pokazywały się trzy inne, które też na bieżąco poprawiałem. Jak widzisz, moja gra otrzymała wiele małych usprawnień, które poprawiły ogólną jakość rozgrywki. Wszystko to pozytywnie wpływa na odczucia podczas grania i sprawia, że produkt jest bliższy jego założeniom, czyli Cozy Farming Game, bliższy skończenia. Do widzenia.